O Jezus. O, moje, moje mieszkanie. Ach. Ale i fajne mieszkanko. Dobra. O, moje meble już przywieźli. No i gites majonez. O. Jakiś sąsiad tam jest. Dobra, nieważne. Dobra, idę do mieszkania. Zobaczyć, jak wygląda.
Two days later.
Dobra. Idę do tego sąsiada nowego, bo... Yy, chcę poznać nowego sąsiada, bo słyszę, bo widzę, widziałem tutaj, że to jakieś auto jest. Więc może ten sąsiad będzie bardzo miły. Ale ma bardzo fajne auto, przyznam szczerze mówiąc. Ja mam, mam taką, jakąś tą kosiarkę mam. O! Puk, puk! Halo, jest pan? Puk, puk! Puk, puk! Oj! Dobry. Nie mogę wejść. O, dziękuję. Y, witam, jestem nowym pa- y, jednym nowym sąsiadem pana. Tutaj. Mieszkam tutaj w domu obok. Y, I ten. Chciałem się spytać, czy pan pomoże mi tutaj w noszeniu rzeczy. A pan jest pijany, czy coś? Jak? O, ale do... jest dopiero czternasta. Od siedemnastej się dopiero pije. Aha. Y, no dobra, y, to pomoże pan? Nie rozumiem pana, co pan powiedział. Aha, dobra, no to dobra, to chodźmy w takim razie. Y, niech pan sobie może mieszkanie zamknie. W ogóle fajne pan ma drzwi. Dobra. Yy, okej, nieważne. Yy, dobrze, pana sąsiada. No tak, yy, mam tutaj trochę rzeczy tutaj, żeby je dać do mieszkania. Yy, I tyle. Więc pan mógłby... Ale nie kosiarkę, kosiarkę nie, kosiarki nie. Ała! Ale niech pan spokojnie. Niech pan spokojnie tutaj z tym wchodzi. Yy, beczki tutaj ostatnie proszę, może najlepiej. Um, okej. O Jezu. Do sąsiada mi padło.
O! Cholera. Ała! Niech te największe rzeczy... <laughs> Pana, proszę pana! W ogóle jak pan ma na imię? Moje drzwi! Moje drzwi! Proszę pana. Niech pan mi nie, nie kradnie rzeczy. No nie, dom mi się pali, dobra. A, ała. Proszę pana, trzeba to wszystko tam ładnie wpakować. Dom mi się kopci! Niech pan coś zrobi. Jezus Maria, dom mi się pali. Co tu się dzieje? Proszę pana. Okej. Teraz biorę zegar teściowej. Co pan robi? Moje drzwi!
E, panu drzwi nie przydadzą już.
Co pan powiedział?
Ale się te drzwi nie przydadzą.
Jak to się nie przydadzą? To są moje drzwi.
Ale ja, ja...
Pan je wykręcił z nawiasów, czy co?
Tak.
Dobra, wie, dobra, później sobie zamontuję. Yy, najpierw powłóżmy te rzeczy po prostu. Proszę pana, podaję panu, proszę. A pan niech tam, pan nie daje tam. Cyk. Moje krzesła. Proszę.
Gdzie ten nalot?
Kurde moje. Proszę pana, niech pan weźmie tą kanapę. Proszę.
Ja.
Proszę.
Jak mi chłopie
Ała. Y, niech pan tam to weźmie. Y, moje biurko, proszę.
O, o.
Proszę. Oj, zniszczy, moją, moje, moje, moja szafka. Dobra, kupi się drugą. Proszę.
O drzwi!
Proszę pana. W ogóle, jak pan ma na imię? Niech pan tu do mnie podejdzie w ogóle.
Poczekaj pan. Bo zablokowałem.
Dobra, pana, w ogóle jak pan ma na imię? Bo ja mam na imię y, Matt.
Um, Pat.
Jak pan ma na imię? Aha, pan ma na imię Pat. Hmm, podejrzane. Ale to nieważne. Y, no, to będę pana sąsiadem w ogóle. Tutaj już mieszkał, będę, tu mieszkał będę, więc...
Po drugiej stronie nikogo nie ma.
Hmm. Mm, wszyscy pewnie gdzieś wyjechali. Nieważne.
Nie, bo nigdy nie było.
Aha. No nie wiem, nieważne. Yy, dobra. To może pana zapraszam na kawę i się rozejdziemy.
Jaką kawę, to piwo.
Dobra, no to zapraszam pana na, na piwo albo kawę. Mam to i to. Trzeba zadzwonić dzwonkiem. Puk.
Nie wiem.
Nie, to trzeba zrobić w inny sposób.
Może czekaj pan.
Niech pan zamknie drzwi. Niech pan ich nie dotyka tym fizikanem, tylko niech pan je zamknie.
Odsuń się pan.
O. Okej. Zapraszam do mnie.